See maybe.
Siema.
Cześć, cześć, cześć. Witamy w kolejnym odcinku Jak nie grać z Valoranta. Ale mapka na koniec.
Dzisiaj będzie kurwa, co to jest za mapa?
Heaven.
Heaven? Podstawa podstaw.
Masz tą grę x godzin.
No ale zawsze zapominam, kurwa.
Nasza ulubiona mapa w tej grze. Jaka to mapa? Jaka to mapa?
Widzę wroga na C.
Zbudowany.
Widzę wroga na C.
Co tam się odpierdala?
Nie wiem, strzelałem się z Sage i nam się skończyła amunicja.
Ej, co się odpierdala? To Sage nas wszystkich pozabijała?
A co robi Jett? Mam pytanie, co autor miał na myśli?
Nie wiem.
Damy radę.
No, lubię placki, nas wszystkich zabił. Dobrze, ale bo musimy tak dostać w dupę, żeby potem comeback zrobić. My nie możemy normalnie wygrać gry.
No tak, to prawda.
Że od razu pierwszą połowę meczu możesz wyciąć.
<laughs> No tak.
Przeładowuję.
Ale że force buy?
Ja tam forsuję, wyjebane mam.
Zabieram wizję.
No daleko.
Odpalam dym! To tobie.
A więc byliście w ogóle.
Te.
Leci nadajnik stymulujący. Działko postawione. Zabieram wizję.
Skurwa żart.
Spike leży na A. Mam Spike. Został jeden gracz.
A ta Jett dalej... Dobra, nasz team już pisze FF, to już mi się podoba.
Leżeć!
Jett, can you play with us? If you...
Jett była jedyną osobą chyba z naszej drużyny, która miała kupioną broń, miała kupioną spektrę. Kurwa, poszła solo na mida.
Nie no, ja też miałem kupioną.
Zabijmy tę Reynę. Nasza drużyna ma duszę i niech tak zostanie.
Co nie zmienia faktu, że no, ona robi dziwne rzeczy. Ja bym zagrał tactical. Kupiłem smoki.
Ale nie da się grać tactical na tej mapie.
Da się, kurwa.
W sensie na taką drużyną.
Wow, tu nawet jest klasyczny taki gradientowy, ale zajebisty.
Bardzo ładny. I like it. Ta ma karabajna, kurwa. Uuu, nice.
No, główkę strzeliła tutaj.
Potrzebuję leczenia.
O, druga główka.
Przeładowuję.
No dobra, ale jakbyście przyszli, to by było miło. To? Ej, dobra, ja nie wiem, co ten typek strzela, nie? Ale... Czemu nie masz broni? Brawo. Tam jest już dwóch.
Frieder! Go see, go see, go see, go see, go see, go see.
Ale Jetka ich odetnie, Jetka ich odetnie. Wierzę w ciebie, w Jet.
Nie, tu jest chujowy plan. Tu.
Spike podłożony. Poszedł dym. Leci nadajnik stymulujący.
O, właśnie, broń masz.
Został jeden.
O ja pierdolę!
Dobra.
Brawo.
Czas na shake proteinowy.
Jest. Czemu ja za nich A nie, to nie ja dostałem za nich asystę.
Wygramy to.
Ale stresująca była ta runda.
Dalej.
Widziałem, jak ci się myszka trzęsła. Weź mi kup broń.
To tak. Tu, tu, tu.
Smokujesz.
Ja. Garaż, wejście od garażu i punkt B.
O. Dobra.
Odpalam dym.
Nie po to puściłem ten dym, żebyś tam wchodził.
Jest na torsce. No chciałem się zagrać, no.
Mołotow!
Przeładowuję.
Tu jest nadajnik stymulujący.
Widzę wroga na C.
Dobra.
Nie?
Omen tam jest.
Spike leży na środku.
O.
Został jeden wróg.
Last behind. Jeden. Window.
Blokuję wizję. Mam spajka.
Brawo.
Ostatnią pestka wleciała w niego.
A to nie ty grasz tą Reyną, Boże.
Ona ma motylkowy. Lol.
No, Boże, ładne. Ja go kupuję chyba. Ja go chyba kupię, jeszcze myślę, ale go chyba kupię, kurwa, bo jest po prostu...
Ja kupię w końcu jakiegoś skina do noża, bo kurwa w CS-ie nigdy nie było na to stać, a kiedyś w końcu mnie na to stać, to sobie kupię.
A!
Przeładowuję.
Proszę, to są tańsze.
Bo kiedyś nie miałem, a teraz mam. <laughs>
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 Ja pierdolę.
Wypełnijmy naszą misję.
No co, to było śmieszne.
Nie, idziesz do domu po prostu.
Widzę wroga.
Zniszcz ktoś tą.
Kurwa, rzuć te smoki jebane!
Poszedł dym. Mołotow!
A wy tam podjeżdżacie, czy nie?
Ciężko powiedzieć.
O, dobra.
Tu jest nadajnik szturmowy.
Jeden jest w oknie, jeden jest na sajcie. One under heaven, one heaven. Sage, kill me, please. No tak wyleczysz mnie? Czy będziesz tak stała z tą?
Został jeden wróg.
Mogę wiedzieć, czemu nasza... Mogłeś bardziej okno.
Nie, nie, bo ona jest teraz pod oknem.
Doskonale.
Bo dzięki temu ją wykurzyłem, nie?
Teraz mnie leczysz, tak?
Weźcie głęboki oddech.
Nasza Sage jest upośledzona umysłowo, bo kurwa biega cały czas z nożem. Nie wiem, kurwa, w samuraja się bawi?
Nie wiem. Jak ja bym miał, kurwa, nóż, to też bym cały czas na kosie latał. Ale w ogóle to też ma fajny, bo ten z przepustki jest zajebisty.
Wyrzuć spajka.
Po co?
Pokażę. Tam jest.
Poszedł dym.
Dobra, mamy smoki, możemy wchodzić.
Widzę wroga na C.
Ej, no on ma mało, no wychylajcie ze mną. Low HP.
Spike leży na Ograniczam ich wizję.
A jesteśmy martwi?
Byś go raz trafił, to byś zabił, ale nie zabijesz.
Nie, no. Nawet nie wiem, skąd teraz dostałem.
We have smoke and you stay, why?
Reyna ładnie strzela.
Został jeden wróg.
Nie lubię grać strasznie na tego, na bridge'a. Dlatego gram tą postacią. Nie wiem.
No ja chciałbym go mieć, ale jeszcze nie mam tyle, żeby...
Zbyt nie wiem, czy mogę nie piknąłem.
Niby kiedyś nie miałem, a teraz mam, ale jeszcze nie mam bridge. <laughs> O, ja się pierdolę.
To jest mistrzostwo.
Ściana postawiona.
<clears throat> No i znowu, ja cały czas tą Sage widzę na kosie. Ja nie wiem, o co chodzi. Żeby kurwa ładną miała tą kosę. A ona ma kurwa po prostu z karnetu. No i chuj. Spowolniła naszą jetkę.
No będzie poroń save'ował. W ogóle ja trafiłem tego gościa. Za ile tego robiłeś?
Bridge'a? Za 110.
No. A ja za 22.
No to o, żeś obił, kurwa, nawet mu kewa nie zbiłeś.
Nieźle tu, ale nie chciałabym w takim miejscu zginąć.
Dobra.
Wygrajmy i wpływamy.
Skończyło się babci sranie.
Ja jestem supportem. Supportuję Reynie.
Razem!
Teraz to robię. Licz fragi.
Odpalam dym!
Liczysz?
Liczę.
Mołotow! Leci nadajnik stymulujący. Załatwione.
Gdzieś jest omen na setkę, nie wiem kurwa za chwilę gdzie.
Tu jest nadajnik stymulujący.
Ty przyjdziesz na TC, jak mamy zajedzać?
Został jeden wróg.
Czy tak?
Boże, naznaczył mnie! Uciekajcie!
Gdzie on jest?
On jest tam idzie.
Spike podłożony. To ledwie draśnięcie.
To był.
Tadam.
O to chodzi, jest moc!
Taktyka Brimstone'a, jak sobie strzela tam tymi smokami na B, rzuca mołotowa w miejsce, gdzie nie ma tego, jest zajebista.
Jak mogliśmy zapomnieć Spike'a?
Najlepsze jest to, że znowu mam lagi.
To sprzedaj operatora, to nie będziesz miał. Ustaliliśmy coś.
Muszę zaraz się podpiąć. Muszę się podpiąć na internet z telefonu zaraz. Chyba, bo nie wiem, co się dzieje.
Ustaliliśmy coś. Ustaliliśmy coś.
Ostatnią rundę też grałem z operatorem i wygrałem ją.
Tu, tu, tu.
Odpalam dym!
Ja mogę grać bez lagów.
Leci nadajnik stymulujący.
Dzięki.
Nadajnik stymulujący jest zajebisty tej postaci, naprawdę.
Przeładowuję. Nigdzie się nie ukryje. Został jeden wróg.
Wow.
Prawdę? To mnie trafiło jeszcze. To chyba kurwa na ostatni piksel jakiś.
Przeładowuję.
Nie żyjesz.
Ej, no bo chłop nam już czterech zabił. Zniszcz ten nadajnik!
On mi tak nie wykrył, więc.
Ustawiam bota alarmowego. Został jeden gracz.
No i chuj zabił sześć.
Zabił sześciu.
Chcesz jaja robisz?
Chciałem go wytondorądować. Nie zdążę. Kutas jebany, no.
No toś po co? Jezu święty, co wy zrobiliście?
A bo ja myślałem, że on defuje, bo mi kurwa pikują i pikują. No dobra, zjebałem, przyznaję. Jestem trochę zły na siebie.
Taką rundę odjebałeś.
Ale sześciu zajebał, ładnie. Więc nie biorę całej winy na siebie, bo kurwa żyłem jeszcze z trzema albo czterema swoimi. Którzy się wyjebali, bo ja zginąłem pierwszy. I ostatni.
Poszedł dym. Mołotow!
Good job.
Tu jest nadajnik stymulujący.
Co? Mówiłem, żeby kupić operatora. Wbijamy na B? Ja mam multi.
Spike leży na środku.
Chyba nie podłapali, że chcę wyjść.
Co?
Został jeden wróg.
Last on C window.
Tworzyłam barierę.
Don't pick?
Spike podłożony.
Ona ma erkę? Odpaloną?
Ona zabije trzech naszych.
No kurwa, wiem, że ona to wygra, na pewno.
Czemu Jet idiot?
Został jeden gracz.
Przegraliśmy znowu rundę. Następna Tondo Rondo kurwa robi, ja nie wiem.
Aj tam zaraz.
<laughs> Co wy macie z tym kurwa okrążeniem przeciwników? Jeszcze kurwa biegnąc.
Ale ej! Ej, jakby nie biorę całej winy z poprzedniej rundy na siebie, okej? Bo kurwa jeszcze czterech żyło, którzy też mogli go zajebać.
No tak.
Ale co nice flash? Jetka nie ma fleszy przecież. O co chodzi? U nas nikt nie ma fleszy. Przynajmniej takich, którzy oślepiają swoich.
Nie wiem, może pijana jest czy kichuj. Kurwa, jak rozstrzelali.
On już chyba stał z Odynem.
Odpalam dym. Leci nadajnik stymulujący.
Został jeden wróg.
Napisał po prostu. Już miałem takie, powiem ci, mieszane uczucia, że już jak Reyna jednego zabiła, to jej mogłaby pięciu. <laughs>
<laughs> Nie, nie zdążyła się na szczęście. Albo nie miała, albo nie zdążyła się zniknąć.
No ale ja jak widzę, jak Reyna zabija pierwszego, to ja mam wtedy w wizji siebie, jak zabijam pięciu na eko i mam takie... A ona jeszcze miała fulla, to już miała taki... Aj. No nie no, jakoś boję się Reyny. Jak ja gram Reyną i to już ja wiem, że ciężko.
Mówisz?
Czas na test w terenie.
Proponuję jeszcze w ogóle po tym meczu zagrać jeszcze jeden, albo przerzucić się na ligę i dopiero zagrać.
Odpalam dym! Tu jest nadajnik stymulujący.
Czemu kurwa nie ma coveru do chuja?
Jak to? Nie zabiłem go zaraz po tobie! Tylko chciałem działko postawić, wiesz, żeby zobaczyć, czy nikogo tam nie ma. I był faktycznie, ale nie zdążyłem działka postawić.
Nie zabijecie moich sojuszników! Odliczanie rozpoczęte! Tworzyłam barierę. Wypuszczam bota alarmowego.
Nigdzie się nie ukryje.
Spike leży na C. Bot alarmowy padł.
Nie, no nie wierzę w to.
Jak on to robi?
No bo...
Został jeden wróg.
Da fuck?
Nice! PogChamp, man!
Pięciu zajebał.
Ale widziałeś te full auto w dwóch?
Ostatnia runda przed zamianą.
Tak, widziałem.
Potem wszystko straci.
Jak mu się naszli? Pytasz, jak on to robi. Jak strzelisz, jak trafisz ultem pierwszy raz, to oznacza ci tych, co trafiłeś. I stąd wiesz, gdzie, czy idą w prawo, czy w lewo. Stąd wiesz, gdzie strzelać dalej, no nie?
Ja pierdolę, pojebane to jest. Może ta postać jednak jest mocna.
No, sowa jest bardzo. Ja lubię grać sową, tylko że przestałem, mi trochę się znudziła. Tak ja podziwiam, że ty ciągle grasz Reyną.
Poszedł dym.
Dobra, docisk, pełen docisk.
Tu jest nadajnik stymulujący.
Zamilcz.
Nie, no i a ja dostaję heada, a Reyna zabija, ja nie wiem, jak ona to robi. W sensie, jak to się dzieje, że oni jej nie mogą zabić?
Nie wiem.
Tutaj. Wszyscy nie żyją? Mam więcej testów do przeprowadzenia.
Rest in pieces.
Zamiana stron. Ale wiecie, będę z przodu, dobra?
Da fuck?
To. W ogóle widzowie, znowu nagrywamy rano, więc ponownie, jeżeli oglądacie to również rano, to smacznej kawusi. Ja muszę to zacząć mówić co odcinek, to będzie nasz taki znak rozpoznawczy, życzę smacznej kawusi.
Spacznej kawusi. No.
Tak, chyba jeżeli oglądacie na południe, to smacznego schabowego, zwłaszcza jeżeli w niedzielę, to nie.
I że my to nagrywamy w sobotę, to lekkiego kaca.
Też. Chociaż nie, my nie wypuszczamy tych odcinków w niedzielę, więc raczej w niedzielę nikt tego nie obejrzy.
Ale jak ten, no to może ktoś miał lekkiego kaca dzięki naszym słowom.
Tak, na pewno jak patrzył tą grę, to kurwa... Mam nadzieję, że dużo nie zapłacicie za okulistę.
Poszedł dym.
Nie pokrywamy żadnych kosztów.
Jestem jebanym gównem.
Ale zabiłeś.
Co ta Jet poklikała? Ty mnie mogłeś uleczyć, łaj, kurwa, 25.
Ty się sam możesz uleczyć, gościu.
Czym?
Jest!
Został jeden wróg.
Brimstone?
Spike leży na A.
A, dobra, <laughs> cały czas mi się pierdoli, że ty Reyną grasz.
Przeładowuję. Ostatni klepnięty.
A co klika?
Cały czas mi się to pierdoli. Kiedy sól i cukier wyglądają ponownie, więc się pojebało i...
Wiem, co należy uczynić.
Co?
Nie dokończę tego żartu.
A ja wiem, o co ci chodzi. Kurwa, przestań. Nie miej czarnego humoru.
No co? Lubię stepujące siostry. To mogę mówić, bo to nie jest ocenzurowane. Chyba.
Odpalam dym.
Nie mam pojęcia. Ten już nadajnik, kurwa, pierdolnął. Ciekawe.
Co? Tam stało.
Mołotow!
Kurwa, nie wiem.
Został jeden wróg.
O, przy drzwiach!
Twoje życie nie pójdzie na marne.
Jak się zlękłem w ogóle z gościa, nie?
Nie ma porządnej broni?
Ogarniamy pierwszą ofiarę i wchodzimy, jasne?
To jest meczyk, który my wygrywamy bez Co jest?
Jezu święty!
To jest meczyk bez comebacku?
No! Który trwa 21 minut nagranie. Uwierzysz w to?
Kurwa, najlepsze jest to, że przegraliśmy trzy pierwsze rundy i potem wygraliśmy... Nie, dwie pierwsze rundy i potem przegraliśmy w trakcie gdzieś tam jedną. A, to jest tą, co ja przejebałem.
Widzowie, dziękujemy za oglądanie.
No nie mogę uwierzyć, dziękujemy za...
Pierwszy mecz, który wygraliśmy z poddaniu się.
No. Ja nie wierzę. Ej, 4 punkty do awansu, naprawdę.
No, także dziękujemy i zapraszamy do następnego.
Dokładnie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i te inne takie rzeczy, które się robi na YouTubie.
Dokładnie. Tak. Cześć.
Dobra, trzymajcie się, cześć.